Przyszłaś tu do mnie prosto z bajek, ścieżką spod tęczy, kolorową. Z tobą łatwiejszym się wydaje życie. Milczenie jest rozmową. Przy tobie pełnię szczęścia czuję i prawdę w nim bez żadnej gry. Twe ciepło tak otula czule moje pragnienia, pieści sny. W swym sercu tyle masz muzyki przyjaznej mi, co brzmi tak jasno, a twoich oczu dwa świetliki nie dają mi wciąż w nocy zasnąć. Bądź taką, nigdy się nie zmieniaj. Bądź ze mną w smutku i w zabawie. Od zawsze miałem cię w marzeniach, aż wreszcie stałaś się na jawie.